Hejka, z tej strony Norbix i witam was w serii poradników z gry Vintage Story, w której będę przedstawiał wam wszelkie mechaniki dostępne w grze. Gra jest jeszcze we wczesnym dostępie, więc na przestrzeni wersji wiele może się zmienić, ale kiedy tak się stanie, nagram nowy film bądź filmy z przedstawieniem, jak coś działa po zmianie danej mechaniki. Dziś chciałbym pokazać wam podstawy, które będą pomocne do rozpoczęcia przygody, więc zaczynajmy. Jak widzicie, po stworzeniu nowego świata będziecie mieli okno tworzenia postaci oraz wyboru klasy. To, jaką postać stworzycie, zależy od was. Potwierdzając to, przechodzimy do wyboru klasy. Każda z klas daje pewne boosty do wykonywanych czynności, lecz są również i negatywne efekty. Także jak widzicie, tych klas mamy kilka. Jest to pospólstwo, łowca, złoczyńca, zegarmistrz, czarny, tailor, czyli e, bodajże krawiec. E, no i tak, przykładowo klasa łowcy, jak widzicie, e, zwiększa nasze obrażenia z dystansu, łupy od zwierząt, prędkość poruszania się, lecz daje nam negatywny efekt do obrażeń na krótki dystans oraz mniej dropu z wykopanych rud. Ja osobiście zawsze wybieram klasę pospólstwa, gdyż nie daje nam ona żadnych negatywnych czy tam pozytywnych efektów, co osobiście bardzo polecam. Po zakończeniu tworzenia postaci znajdziemy się na spawnie naszego nowego świata. Zanim ruszymy dalej, przedstawiam Wam na ekranie grafikę z klawiszologią, która jest niezbędna do poruszania się po świecie. Poruszamy się klawiszami W A S D, sprintujemy klawiszem Ctrl, skaczemy spacją, chodzimy powoli lewym shiftem, siadamy klikając przycisk G, ekwipunek otwieramy za pomocą klawisza E, Altem zatrzymujemy kamerę oraz otwieramy kursor na ekranie, a w trybie ekwipunku, jak widzicie, działa to odwrotnie, abyśmy mogli otworzyć na przykład dodatkowe skrzynie. Za pomocą klawisza C otwieramy menu naszej postaci z efektami. Klawisz V służy nam do odpalenia okienka z informacjami, na jaki, na jakich koordynatach się znajdujemy oraz kierunek, w jakim aktualnie się poruszamy. Klawisz B służy nam do odpalenia okienka z informacjami, na jaki blok patrzymy oraz ewentualnymi statystykami tego bloku. Klawisz H służy nam do odpalenia podręcznika przetrwania, w którym mamy przedstawione wszystkie craftingi oraz ewentualne przewodniki do rozpoczęcia gry. Klawiszem J odpalamy nasz dziennik, którym możemy czytać zawartość fabularną gry, jeżeli znajdziemy jakąś książkę. Klawiszem M otwieramy mapę naszego świata. Minimapę aktywujemy za pomocą klawisza F sześć, jak widzicie. A klawisz F pięć służy nam do przełączenia trybów na trzecią osobę. Klikając jeszcze raz mamy e, po prostu dowolną kamerę w tym trybie trzeciej osoby. Klawiszem X zaś e, przełączamy rzeczy między, jak podniesiemy na przykład patyk, między lewą a prawą ręką, no ale patyka akurat nie możemy, na przykład pochodnie już można.
Dobrze, pierwsze co powinniśmy zrobić, to rozejrzeć się dokładnie dookoła i poszukać jakichś kamieni czy patyków wolno leżących na glebie. Głównie zależy nam na krzemieniu, lecz inne kamienie też się nadadzą. Za chwilę Wam przedstawię jakie. Podstawowe narzędzia możemy wyłupać z krzemienia, który ma paręnaście różnych wariantów, jak tutaj już widzicie. I te warianty są różne w zależności od biomu, na którym się znajdujemy. Możemy również narzędzia wyłupać za pomocą kamieni andezytowych, granitowych, bazaltowych, perydotowych oraz obsydianowych, przy czym narzędzia obsydianowe są najtrwalsze ze wszystkich wymienionych. Ok, po zebraniu paru kamieni powinniśmy przystąpić do wyłupania sobie naszych pierwszych narzędzi w postaci noża, dzidy, łopaty oraz toporu. Robimy to w sposób następujący. Klikamy Shift i krzemieniem prawym przyciskiem myszy na ziemię. Następnie wybieramy sobie formę, zacznijmy na przykład od włóczni i lewym przyciskiem myszy wyłupujemy po jednym małym kwadraciku, aby wyłupać sobie całkowicie narzędzie. Nie musimy wyłupywać całości, wystarczą brzegi. Ok, mamy więc grot włóczni z krzemienia. Jeżeli chcemy to zrobić jakimś innym kamieniem, na przykład obsydianowym, jeden z nich musi leżeć już na ziemi, następnie tak samo Shift, prawy przycisk myszy i wyłupujemy sobie na przykład w tym przypadku topór. Jak widzicie, każde wyłupywanie jest inne i każde narzędzie tworzymy w inny sposób, co jest dość ciekawym aspektem. Ok, mamy więc topór, mamy włócznię, czyli dzidę. Przydałby się nam jeszcze nóż. Nóż wykonujemy e, zawsze dwa. Nigdy nie robimy tego pojedynczo, tak to jest zrobione, ale też jest to całkiem w porządku, bo te noże szybko nam się będą niszczyły, więc e, myślę, że jest to całkiem ok mechanika. Dobra, wyłupaliśmy noże, topór oraz dzidę. To wyłupmy sobie jeszcze e, kamieniem bazaltowym łopatę. Dobra, mamy stworzoną łopatę. Zmienię sobie tutaj tryb. E, jeżeli chodzi o te narzędzia, to musimy je jeszcze osadzić, dlatego też potrzebne nam są patyki. Możemy je zebrać wolno leżące, tak jak już pokazałem, e, lub rozwalając na przykład krzaki, możemy je sobie zebrać. Tworzymy więc po kolei wszystkie narzędzia, które potrzebujemy, topory, więc zróbmy sobie dwa kolejne narzędzia w postaci noża oraz łopaty. Z takim zestawem możemy iść dalej. Dzida jest nam potrzebna do obrony. Prawym przyciskiem przytrzymując rzucamy ją, a lewym przyciskiem standardowo bijemy. Ok, kolejną rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to jak już mówiłem, rozejrzenie się po okolicy. Jeżeli jesteśmy w lesie, zalecam po prostu wyjście z tego lasu jak najszybciej, gdyż może tam czekać na nas sporo wilków. E, ok, kolejną rzeczą, którą jest, to musimy poszukać pałki szerokolistnej. Niektórzy mówią na to trzcina, orzypałki, te sprawy. Ok.
Podchodzimy, klikamy lewym przyciskiem myszy, koniecznie z nożem, aby dostać orzypałkę. Orzypałki są potrzebne nam do stworzenia podstawowych koszyków na start, żeby zwiększyć nasz ekwipunek, bo jak widzicie, slotów nie mamy za wiele, więc zbieramy sobie parę orzypałek. Wejdźmy sobie w bloki i za ich pomocą możemy stworzyć ręczny koszyk. Potrzebujemy takich koszyków cztery, żeby mieć te sloty w ekwipunku. Jak widzicie, po dwa na każdy ten, więc potrzebujemy ich, z tego co widzę, dziesięć, aby stworzyć sobie pierwszy koszyk. Ok, mamy dziesięć. Przytrzymując lewy przycisk myszki rozdzielamy między sloty, tworzymy ręczny koszyk i mamy trzy dodatkowe, jak widzicie. Kolejne, co powinniśmy zrobić, zanim w ogóle, jeżeli nie będziemy mieli w okolicy orzypałek, to przede wszystkim pochodzić po okolicy i pozbierać jakieś e, owoce na krzewach, które powinny być gdzieniegdzie dojrzałe, gdzieniegdzie rosnące. Jeżeli nie owoce, a w lesie jesteśmy, to możemy poszukać na przykład grzybów, które często rosną przy drzewach lub takich e, tego typu rzeczach. Zbieramy je również noże, nożem, aby nie uszkodzić grzybni i one nam wtedy bez problemu odrosną. Tak samo jest z orzypałkami. One po prostu za jakiś czas sobie odrosną. Po rozeznaniu się w okolicy znalazłem kolejne owoce, które zbieramy przy, prawym przyciskiem myszy przytrzymując przy krzewie. E, prawym przyciskiem również je zjadamy. Jest to pokazane nad nazwą przedmiotu. Ok, kolejno, na czym powinniśmy się skupić, to zebranie sobie jednego siana oraz ścięcie jakiegoś drzewa. E, polecam na start ściąć jakieś niskie drzewo, nie jest to istotne jakie. Ważne, żeby po prostu siekiera wytrzymała, bo w tej grze działa to tak, że ścinając drzewo od dołu, jak widzicie, ścina je się przez jakiś czas, ale spada całe. Im większe jest drzewo, tym dłużej zajmuje nam ścięcie tego drzewa. Także ścinamy sobie w tym przypadku klon, spada tam kłoda oraz parę patyków. Koszyków, koszyki już sobie uzupełniłem. Teraz potrzebujemy stworzyć drewno w ten sposób, drewno opałowe. Shiftem przytrzymujemy, tworzymy wtedy wszystko, co tylko się da, co mamy włożone w ekwipunek. I powinniśmy się zastanowić, jeżeli dzień nam się kończy, gdzie spędzimy tą pierwszą noc. Możemy spróbować wykopać jakąś ziemiankę, lecz pamiętajmy, by kopać w glebie, w zależności też od tego, jakie mamy ustawienia świata, bo jeżeli macie włączoną grawitację bloków, to powinniście uważać na to, gdyż może wam się zawalić po prostu e, sufit bądź ściana. Pamiętajmy też o tym, by zbierać pierwszego dnia, jeżeli widzimy gdziekolwiek jakieś nasiona, w sensie wyrośnięte na przykład warzywa bądź, bądź żyto czy inne takie rzeczy, aby to zebrać, gdyż nasiona nam się przydadzą, musimy je zbierać od samego początku, aby rozpocząć potem rolnictwo. Tak jak i wszelkiego typu owoce. Tutaj mamy również torf, może on się nam przydać, można go sobie wykopać na start, jeżeli znajdziecie, bo czemu nie? Zawsze będzie nam później łatwiej z opałem po prostu, tak?
E, dobrze, ja się zdecyduję, że pierwszą noc spędzimy sobie na przykład w tym miejscu, wkąpując się tutaj po prostu w ścianę. E, potrzebną rzeczą, którą musimy zrobić, jest również łóżko. Aby zrobić łóżko, przejdźmy sobie do naszego podręcznika. Potrzebujemy trzy bloki siana. Ok, klikamy lewym na siano. Siano tworzymy przez połączenie ośmiu bloków suchej trawy i potrzebujemy takie trzy, czyli łącznie dwadzieścia cztery. Więc ja sobie to zbiorę. Po wykopaniu sobie, znaczy właściwie zdobyciu tego siana poprzez e, niszczenie trawy nożem, e, możemy się zabrać za zabudowanie na przykład ziemią naszej ziemianki, jeżeli nie mamy włączonej grawitacji w żaden sposób, aby potwory nas e, po prostu nie zabiły, bo pierwszego dnia raczej z obecnym ekwipunkiem będzie nam ciężko przetrwać, chyba że jesteście już bardziej doświadczeni w grze. Nie musimy tego zabudowywać, możemy mieć ogląd na przykład teren. Ok, stwórzmy więc sobie łóżko. Raz, dwa i trzy bloki. Raz w ten sposób i mamy łóżko z siana. Pierwszą noc polecam przespać, gdyż jak mówiłem, ciężko jest walczyć z potworami. Dobrze, przydałoby się też stworzyć jakieś ognisko. Ognisko tworzymy siadając oczywiście shiftem i prawy przycisk myszy na ziemi. Następnie bierzemy drewno opałowe i dajemy cztery razy to drewno w taki sam sposób jak siano. Mamy w ten sposób ognisko. Przydałaby się nam jeszcze taka rzecz jak podpałka do tego ogniska. E, tylko nie wiem, jak ją się tworzy, ale możemy kliknąć na suchą trawę, przycisk H i mamy rozpałka. Dwa patyki, jedno siano. Ok. Przechodzimy więc do ekwipunku. Siano, dwa patyki, niekoniecznie w takiej <laughs> kolejności. E, shift, prawy przycisk myszy i rozpalamy sobie nasze ognisko. Może to trochę potrwać, to już jest zależne od naszego szczęścia. Ta rozpałka będzie nam się powoli zużywać, jak widzicie. Ognisko mamy rozpalone, możemy sobie dodać więcej opału. Jeżeli upolowaliśmy na przykład jakieś zwierzę, bądź udało nam się znaleźć mięso, możemy je sobie pierwszej nocy upiec. Jeżeli udało nam się znaleźć glinę, o której będę mówił w kolejnym odcinku, również możemy się tej nocy zająć jakimiś wyrobami glinianymi. To wszystko zależy, na jakim etapie gry będziecie, ale myślę, że jak na pierwszy dzień takie rzeczy jak żywność, nasiona, jakiś opał, drewno czy podstawowe narzędzia to są rzeczy, które potrzebujemy. Zanim pójdziemy spać, bo na tym łóżku możemy spać siedem godzin, jak widzicie, jest godzina dopiero dwudziesta pierwsza, możemy zająć się na przykład wyrobem kolejnych narzędzi na dzień następny lub jeżeli nie chcemy, to iść po prostu spać. Także ja myślę, że na dzień pierwszy tyle Wam wystarczy. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka, w którym przedstawię Wam e, więcej na temat gliny. Także lajkujcie, subskrybujcie i do następnego. Hej!